Witajcie, moi mili. Poznajcie Lirę Everlight, młodą, żądną przygód dziewczynę, która właśnie wprowadziła się do małego, owianego tajemnicą miasta zwanego Glimmerbrook. Wiele się tutaj nie dzieje, domów za dużo też nie ma, a co za tym idzie i ludzi. Miejsce wydawałoby się idealne dla naszej bohaterki, która, jak sama o sobie mówi, jest samotniczką. Lira dużo słyszała o tajemniczym portalu, znajdującym się gdzieś nad rzeką, które może cię przenieść do zupełnie innego wymiaru. I postanowiła to zbadać, rozpoczynając tym samym przygodę życia. Tutaj Lira przeszła przez portal. Musiała poszukać mędrca, który mógł ją tą magią obdarzyć. W krainie magii jest trzech takich. Ale oczywiście on tak prosto z siebie ją tą magią nie obdarzy. Musiała się lekko z nim zaprzyjaźnić, pozbierać drobinki i później cieszyć się ciepłem uderzającym przy przemianie. Nigdy nie grałam w Glimmerbrook. Zawsze wybieram miasta bardziej rozbudowane, ale wydało mi się, że na potrzeby tej historii jest ono idealne. Zasubskrybujcie, zostawcie łapkę w górę i zapraszam Was do bliższego poznania Liry. Na razie. Cześć, pa.